Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mysterious, witam was w kolejnym odcinku z serii Roblox Doors i dzisiaj zrobię wam takie małe omówienie ostatniego eventu halloweenowego w Doorsach. Także dziś nie będziecie mieć mojego bezpośredniego komentarza, a filmik okraszony moim voice-overem. Także generalnie jak to ten event wyglądał? Otóż akcja rozgrywa się w Outdoorsach na lekko zrevampowanej mapie. Na początku jesteśmy sobie w sklepie i tutaj wyjątkowo jest to pierwszy raz, gdzie w sklepie możemy zakupić krucyfiks. Tak. A poza tym latarkę, shearsy i witaminy. Tak jak już wspomniałem, mapa została zrevampowana. W Outdoorsach możemy znaleźć domki, w których są pewni mieszkańcy, duchy, którzy po zapukaniu dadzą nam cukierki, które dają nam różne efekty. I tutaj myślę, że nie będę się rozgadywać za bardzo odnośnie efektów cukierków, ponieważ jest ich bardzo dużo, a myślę, że jeżeli graliście w event halloweenowy, który był rok temu, to że mniej więcej wiecie, jakie te cukierki mają efekty. Aczkolwiek jest kilka nowych cukierków, między innymi World Spices Candy, czyli cukierek, który powoduje, że zaczynamy się palić i stopniowo tracimy nasze zdrowie. A tak to myślę, że większość cukierków generalnie pozmieniała swoje nazwy, ponieważ na przykład cukierek, który dawniej był nam znany jako Terminal Velocity, nazywa się Whoopsie, który jest w stanie po prostu przewrócić nas. Co prawda, z tego co pamiętam, Terminal Velocity to się można było wręcz wystrzelić, tak? A Whoopsie to po prostu się delikatnie wywrócimy. Też z cukierków, które nie pamiętam czy były, to na pewno Sugar Rush i Sugar Crush. Sugar Rush powoduje to, że wszystkie nasze przedmioty typu wszelkie źródła światła czy shearsy są naładowane do fulla, a z kolei Sugar Crush powoduje, że wyładowywały się one do zera. Kolejny cukierek, który przychodzi mi na myśl, to Brittle, bo ponieważ kiedy go zjemy, daje nam permanentnego speed boosta Że jesteśmy po prostu szybsi, aczkolwiek limit naszego zdrowia jest zmniejszony o parę procent. Natomiast co ciekawe, po zjedzeniu cukierka Hard Candy efekt ograniczonego zdrowia z Brittle nam zniknie, ale speed pozostanie. Także jest to jedno z bardziej ciekawszych komp cukierków. Takich cukierków to na przykład cukierek Guiding Candy, z tego co pamiętam zmienił nazwę na Lifesaver, Stardust Candy na Starburst Candy, no a Candy pozostaje Candy'em, czyli najbardziej nielubianym cukierkiem, który oczywiście wiadomo jest w stanie nas zabić. Co jeszcze do cukierków, to wiadomo, mamy takie cukierki, które nas regenerują, cukierki, które nam zabierają zdrowie, cukierki, które mogą nam zaspawnować potwory takie jak Lookman, Oczy czy Dread. Więc tutaj ze względu na Dreada zawsze, kiedy nie znałem jakiegoś cukierka, jaki on daje efekt, to jadłem je przed drzwiami, żeby w razie czego zdążyć je otworzyć, co by Dread nie mógł mnie dorwać. Samych cukierków to pamiętam jeszcze, że jest cukierek Duplication, potrafiący zduplikować wszystkie nasze przedmioty, które mamy w ekwipunku. Glow in the Dark sprawiający, że świecimy przez jakiś czas. Cukierek Jinkies sprawiający, że mamy rozmazany ekran. Tych cukierków jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc nie chcę się na ten temat aż tak bardzo rozgadywać. Generalnie też, chodząc po outdoorsach, w kapliczkach, w których normalnie mogliśmy zdobyć Lotus Petal, czyli płatek kwiatu lotusu, teraz w tych kapliczkach mogliśmy zdobyć worki z cukierkami, w których potrafiło być tych cukierków naprawdę całkiem niezłe ilości. Co do samej mapy, podróżujemy sobie po outdoorsach i tutaj wyjątkowo nie przemierzamy metrów tak jak to było w normalnej grze, a faktycznie przechodzimy przez konkretne numery drzwi. Aczkolwiek mapa to nie są tylko same outdoorsy, w pewnym momencie przez szklarnię możemy przedostać się do hotelu i tak właściwie jest w kółko, że wiecie, outdoorsy, szklarnia, hotel, szklarnia, outdoorsy i później znowu szklarnia, później znowu hotel i tak dalej, i tak dalej. Generalnie sama mapa, z tego co wiem, liczy 500 drzwi. Nie ma tutaj żadnego zakończenia, po prostu po otwarciu 500 drzwi mapa dalej się nie generuje. Więc jest to taki typowy tryb, żeby sobie po prostu nazbierać cukierków. Generalnie co do samych cukierków, jeżeli zjemy konkretny cukierek z złym efektem, to następnym razem, kiedy natrafimy na ten sam, wiemy, co on daje. Z kolei jeżeli umrzemy, efekt się resetuje. I załóżmy, jeżeli mieliśmy, dajmy na to, niebieskiego misia, który był cukierkiem Prize Inside z jakąś nagrodą w środku, teraz podaję zupełnie losowy przykład. Tak po naszej śmierci Niebieski misio już nie będzie cukierkiem z nagrodą w środku. Tylko jakiś inny. Co do samych potworów, jakie mogą nas tutaj zaatakować, to najpierw typowe dla outdoorsów Groundskeeper, Mandragory, Surge. Nie ma tutaj tych łażących monumentów, z których się śmieję, że są Weeping Angels, tak, płaczącymi aniołami. Nie ma tutaj Ice Stalka i nie ma tutaj Brambla. A z kolei w części szklarni i hotelu, wiadomo, mogą nas zaatakować oczy, rasze, sali. No i oczywiście na obszarze całej mapy, jeżeli jesteśmy zbyt długo w danej lokacji, no to może nas zaatakować Dread. I tutaj z tego, co zauważyłem, jego spawn naturalny jest delikatnie przyspieszony. Nie jest to typowe 10 minut. Natomiast jeżeli będziemy dalej, to jest szansa, że zaatakuje nas Blitz z backdoorsów. Działa to tak, że to właściwie wszystkie potwory, które mogą nas tutaj zaatakować, ponieważ nie wydaje mi się, że jest ich więcej. No oczywiście te z cukierków wcześniej wymienione, tak jak mówiłem. No i po prostu działa to tak, że im dalej w drzwi, tym tych potworów pojawia się zdecydowanie więcej. Tutaj na filmiku tego nie przedstawiłem, aczkolwiek teraz potwory z outdoorsów w tym trybie można złapać na krucyfiks. I z tego, co się orientuję, to krucyfiks na dobre powstrzymuje Mandragorę i Surge'a, natomiast tylko na chwilę zatrzymuje Groundskeepera. Będę z wami szczery, miałem raz taką dość przykrą sytuację, bo ponieważ jeżeli dobrze znacie mapę outdoorsów, to myślę, że wiecie, że jest taki typ lokacji, gdzie najpierw się wchodzi taką jaskinią, w tej jaskini są pnącza, które trzeba przeciąć kombinerkami, aby dostać się do jaskini po dwie skrzynki z jakimś fajnym lutem. Aczkolwiek dalej pod górkę trzeba iść trawą, a na górze jest duże ryzyko, że może być Groundskeeper, więc trzeba uważać, żeby nas nie zaatakował. Następnie trzeba tam otworzyć bramę, skręcić w prawo bodajże i tam za domem jest mostek, żeby przedostać się do dalszej lokacji. Tylko że ja wszedłem do domku, a Groundskeeper zatorował mi drogę, a ścieżka prowadząca na most to była jedynie trawa. No i czekałem, aż ten Groundskeeper z tej drogi mi zejdzie, tak żeby mnie nie zauważył. Najlepiej jest, jak wejdzie do tego swojego wychodka, załatwić swoją pilną potrzebę. A ja w tym czasie mógłbym po prostu uciec. Aczkolwiek tak nie było, bo Groundskeeper często się bugował w różnych miejscach i tak samo mi się po prostu zatrzymał na drodze do mostu, ale koniec w końcu, kiedy postanowił mi zejść z drogi, to akurat pojawił się Dread. I ja zacząłem uciekać już nawet nie zważając na to, czy Groundskeeper mnie widzi, czy nie, ale miałem takiego pecha, że Dread mi się zrespił od strony mostu. Także niefortunna sytuacja, nie polecam takiego combo. Oczywiście skończyło się to moją śmiercią. Teraz natomiast powiem wam, natrafiłem znowu na tę lokację, taką samą, o której mówiłem przed chwilą. No i znowu oczywiście był Groundskeeper. No i co? On tam sobie coś robi w krzaczkach, to ja sobie myślę, szybko na tapsach przebiegnę. Ale oczywiście co musiało być po drodze? Snare. Tak. Wpadłem w snare, ja już słyszę, że Groundskeeper do mnie biegnie, stwierdziłem sobie, że oszczędzę sobie <laughs> tego stresu i po prostu wyszedłem z gry. Tak. Generalnie za zebranie 1000 cukierków w evencie, nie dość, że mogliśmy zakupić skiny eventowe dla poszczególnych przedmiotów, to jeszcze za zakup wszystkich tych skinów mogliśmy odblokować finalną nagrodę, jakim jest Pupkin Buddy, czyli można by rzec taki nasz kompanion, taki powiedzmy pecik. Także tak, mamy pety w Doorsach, aczkolwiek wygląda to w ten sposób, że mamy jeden dodatkowy slot w naszym ekwipunku, którym jest właśnie nasz dniowy towarzysz. Aczkolwiek działa to w ten sposób, że możemy go tylko wziąć do łapki, odwrócić, pogłaskać. Bardzo fajnie to wygląda, potrafi nam bardzo ładnie zaszczekać, aczkolwiek troszkę żałuję, że nie jest to zrobione na takiej zasadzie, żeby on mógł sobie za nami łazić i powiedzmy w dowolnym dla nas momencie możemy go sobie schować do naszego ekwipunku. A teraz przeniesiemy się do drugiej części eventu, czyli kolabu z Tower Heroesami. I generalnie, jeżeli ktoś nie wie, co to jest za gra, to jest to coś w rodzaju Tower Defense'a, czyli że wiecie, mamy określone miejsce, które musimy bronić wieżyczkami, które posiadamy, ulepszać te wieżyczki, a z drugiego miejsca idą przeciwnicy, którzy chcą dostać się w określone miejsce. Generalnie do wykonania mieliśmy zadanie związane z doorsami, po którego ukończeniu oczywiście otrzymujemy badge'a. Akcja rozgrywa się w również outdoorsach, niedaleko World Lotus, czyli tego gigantycznego kwiatka, który jest na końcu outdoorsów w labiryncie Brambla. Rozgrywka generalnie rozpoczyna się dość spokojnie. Z miejsca, z którego nadchodzą przeciwnicy, wychodzą na początku pajączki, kruki. Generalnie te pierwsze fale są łatwe. Później dopiero zaczyna się większa, większa jatka.
Generalnie w późniejszych falach, poza wcześniej wspomnianymi pająkami i krukami, mogli nas zaatakować również Mandragora, Monument, Ice Talk, Sally, Halt, Surge. Generalnie przy Surge'u miałem chwilowy zawał, ponieważ bardzo szybko przeleciał przez tę dróżkę naszego miejsca, które mamy obronić. Aczkolwiek działa on podobnie do Ambusha, że on musi przelecieć kilka razy, żeby w końcu zadać obrażenia. A natomiast na ostatecznej fali mieliśmy walkę z Bramblem i tutaj na sam koniec zachowałem sobie specjalną umiejętność El Goblino, czyli użycie krzyża, który oczywiście nie baniszuje w zupełności Brambla. Tutaj chwilowo się przeraziłem, ponieważ kiedy on został złapany w krucyfiks, to moje wieżyczki nagle przestały działać, tak jakby były sparaliżowane i dopiero pod koniec działania krucyfiksa one z powrotem zaczęły działać. I generalnie, jeżeli dzieje się tak, że przeciwnicy przedzierają się przez nasze wieżyczki i nie umierają, to trzeba robić, że tak powiem, szybką dywersję, szybki desant i przenosić te wieżyczki, które oczywiście ulepszamy naszą, powiedzmy, maną zdobywaną podczas eventu, którą otrzymujemy za zadawanie przeciwnikom obrażeń. Oczywiście jest tutaj również takie coś jak na przykład takie wieżyczki boostujące, że dostaniemy za falę więcej many, albo na przykład, że ulepszenie danej postaci kosztuje mniej, ponieważ tak jak wspomniałem, postacie tutaj mają swoje ulepszenia i swoje unikalne umiejętności na maksymalnym ulepszeniu. Jak widzicie, udało się pokonać Brambla w trybie The Outdoors w właśnie Tower Heroesach, a po przeniesieniu się do Doors dostaliśmy specjalne osiągnięcie We Out Here. Za osiągnięcie otrzymaliśmy 100 klamek oraz skin, typowy skin w stylu Tower Heroes do szkieletonowego klucza. Następne osiągnięcie, jakie mogliśmy zdobyć w evencie halloweenowym, właśnie w grze Tower Heroes, to pokonanie Brambla w trybie hard, ponieważ wszystkie mapy w Tower Heroesach i ogólnie myślę, że w Tower Defense'ach mają powiedzmy ten sam tryb, tę samą mapę z takimi samymi przeciwnikami, tylko że z trudniejszym poziomem trudności. Jest easy, jest medium i jest hard. I właśnie mieliśmy takie zadanie, żeby pokonać Brambla w trybie hard. I powiem szczerze, że z bardziej doświadczonymi graczami to wcale nie jest taki problem.
Ja pamiętam, że obydwa badge eventowe właśnie z Tower Heroesów udało mi się zdobyć jednego dnia. Generalnie też muszę wam powiedzieć, że trochę grałem w Tower Heroesy, ponieważ kiedyś Doorsy również miały collab z tą grą. I w sumie nie ukrywam, to trochę jest tak, że faktycznie gdyby Doorsy nie miały z tym crossa, to prawdopodobnie bym w to nie zagrał, a nie ukrywam, że gra taka przyjemna i dzięki niej właściwie tak polubiłem te gry typu Tower Defense. Jak możecie zauważyć, ja może trochę opowiem o moich postaciach, które ja posiadam. Jak widzicie, pierwsza postać ma dosłownie skina oczu z Doorsów. Ten skin był do wygrania właśnie w pierwszym kolabie z Tower Heroesami. Niestety nie pamiętam, do której postaci. Druga postać natomiast to jest Soda Pop, rzucający takim splashem. Trzecia postać to jest Lemonade Cat, czyli powiedzmy taka wieżyczka do farmienia many, do ulepszania postaci. Czwarta postać to jest natomiast King Slime i działa on w ten sposób, że stawiamy sobie takiego fajnego slime'a w jednym miejscu i po prostu z miejsca, które bronimy, nadchodzą slimy, które zadają obrażenia przeciwnikom idącym bezpośrednio na drodze. Piąta wieżyczka to jest Carkit. Działa na podobnej zasadzie tak jak Król Slime'ów, tylko że tutaj mam skin Rusha z Doorsów. Na późniejszych ulepszeniach on ewoluuje i zamienia się w Ambusha. Oczywiście wszystkie postacie, jakie mam, można zakupić, tudzież zdobyć, rozgrywając rozgrywki w Tower Heroesach. Powiem wam, że przywykłem już do gier typu Tower Defense i tak jak mówiłem wcześniej, podobają mi się one, aczkolwiek nieraz mam chwilowy zawał, jak faktycznie ci przeciwnicy przedostają się przez nasze wieżyczki, nie umierając, zwłaszcza jak mam przeciwników szybko przemieszczających się, no to wtedy trochę jednak ciśnienie podskakuje. Przechodząc już do ostatniej 40. fali, gdzie atakuje nas Bramble, przyszykowałem sobie 30 tysięcy punktów many, aby wykorzystać specjalną umiejętność King Slime'a, czyli zespawnowanie dużego króla slime'ów. I właściwie przy bezpośrednim kontakcie z przeciwnikiem, bossem, on chyba jest w stanie umrzeć od razu, aczkolwiek zadaje dość sporo obrażeń. Udało się pokonać Brambla, a gdy po udanej misji przejdziemy na Doorsy, dostaniemy osiągnięcie Truer Tower Hero, za które otrzymujemy skin typowy dla Tower Heroesów do zapalniczki. I to by było na tyle z tego eventu halloweenowego, jaki ostatnio miał miejsce. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Tymczasem myślę, że to tyle z mojej strony. Życzę Wam miłego dnia. No i cóż, słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, no i cześć. Pa pa!